Wczoraj w kościele pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Jeleniej Górze odbył się koncert charytatywny zorganizowany przez Fundację Maxibene przy wsparciu parafii i Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Stanisława Moniuszki. W jego trakcie zbierane były pieniądze dla poszkodowanych w ostatniej powodzi.
Zorganizowaliśmy to ze względu na to, że jednak to jest tragedia ludzka i to, co ja widzę, to jest naprawdę, trzeba pomagać. Koncert jest organowy, również wystąpią uczniowie z, państw- z Państwowej Szkoły Muzycznej i profesorowie. Będzie flet czy skrzypce, organy.
W dzisiejszym dniu wystąpi właśnie e, pani Ewa Antosik skrzypce, pan Edward Sytianko flet i dwoje uczniów Liliana i Michał. Ja ich po imieniu tylko wymieniam. W duecie zagrają Corellego koncert razem z maestro Ennio Cominetti.
Non si poteva dire di no a, a Isabella Zobel, eh, perché a lei non si può mai dire di no, e, e poi è sempre un piacere eh, che noi italiani eh, facciamo delle belle collaborazioni con gli amici.
Nie odmawia się Izabeli Zobel, dlatego biorę udział w tym wydarzeniu. Zresztą Włosi i Polacy zawsze sobie pomagali, co potwierdza chociażby nasza historia. W trakcie koncertu wybrzmi nie tylko muzyka baroku, ale także inna. Taki koncert charytatywny ma dwie wielkie korzyści. Jest atrakcją dla mieszkańców i turystów oraz iskierką nadziei dla potrzebujących po powodzi.